No myślę, że podobnie jak z, w meczu z Wolanią powinniśmy ten mecz zakończyć w pierwszej połowie przy strzeleniu trzech czterech bramek, a nie wdawać się w kopaninę, w szarpaninę i w niepotrzebne nerwy w drugiej połowie. Na pewno Wadas jest zdrowy, jeżeli ktoś jest zdrowy i chce grać i pokazuje to w treningach, w sparingach, to na pewno jest brany pod uwagę do osiemnastki i dzisiaj taka Taki, dzisiaj taki skład e, spowodowany kontuzją Marcina Dżbąta i, i pauzą za kartki Rafała Skrzypka. Na razie rozegraliśmy drugi mecz i, i jeżeli będzie wszystko w porządku, na pewno będziemy się starać o wzmocnienie zespołu. A na pewno również Mateusz wrócił po kontuzji, w tych sparingach grał e, większy wymiar czasowy, e, więc, więc jest tak samo brany pod uwagę, prawda? Także jest pełnowartościowym zawodnikiem i dzisiaj dostał też swoją szansę. Nie patrzymy na Wisłę, patrzymy na siebie. Cóż z tego remisu Wisły, gdybyśmy my dzisiaj tutaj zremisowali. Dlatego przyjechaliśmy tutaj po zwycięstwo i cel osiągnęliśmy. Po grudzie, no niepotrzebna ta bramka, prawda, bo niepotrzebna nerwówka w drugiej połowie, a, ale widać, że zależało chłopakom na zwycięstwie i, i to uczyniliśmy. Na pewno, na pewno Wadi zagrał dobry, dobry mecz, ale nie oszukujmy się, tych, e, tych sytuacji e, drużyny gospodarzy było naprawdę mało, więc e, tutaj pojedynków jeden na jeden również było mało. Także teraz wrócili na pewno Rafał Skrzypek i obrona będzie na pewno mocniejsza. E, Na pewno Wojtek w treningach pokazuje się z dobrej strony, w sparingach również, ale tutaj jest cały czas rywalizacja z Łukaszem Ząbkiem. Dzisiaj Łukasz wszedł w drugiej połowie, pociągnął, strzelił bramkę, także był widoczny. Także rywalizacja cały czas jest, więc Wojtek nie może się czuć pewny. No Grzesiu za zaczął wysoko, czyli w pomocy, później przeszedł do obrony, troszeczkę był rzucany po tym boisku, po tej, po tej stronie, ale myślę, że w porządku. Tak, tak, ponieważ tutaj gdzieś, gdzieś tych obrońców powiedzmy w miarę mam, więc, więc Grzesiu grał wyżej. Wyszła sytuacja, że chciałem troszeczkę pociągnąć do przodu, dlatego też zmiana z Adrianem Stankiem. E, nie udało się, szybka zmiana, myślę, że w porządku.
Jest! No wreszcie! Jest!
No! Czterech na jeden. No dawaj, Snadny! No już po potokach. Położył się.
Ja pierdolę.